Coinsy na każdą platformę, płatność S M S, PaySafeCard oraz przelewem, a także siedem procent coinsów więcej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w ostatniej kolejce Fantasy Challenge. Ze mną jest Dev, także siema.
Siemano.
W sumie to jest nawet przedostatnia, bo ostatnia będzie u Deva, także zajrzyjcie tam, potem jak obejrzycie, obejrzycie sobie u mnie, także zobaczcie wtedy do Deva. Link macie o-, oczywiście pod spodem w opisie. Ej, o kurde, ja mogę... O, albo zagraj ty w żółtych.
Ja, ja zagram w żółtych, no.
Dobra, no. Niech będzie. Ja gram odwróconym składem, Dev, ty grasz.
Odwróconym składem.
Także to będzie ciekawie. To samo na to samo w sumie trafiliśmy. I też masz harta.
Uuu, kurde, Petr.
<laughs> O, ty, ja miałem dawać Croucha, ale ostatnio mi Jagielka tak zajebiście bronił.
Knedlik.
Vertonghena też masz.
Stary, ale bardzo ładny skład, naprawdę. Ile ten Petr ma tego?
Podobny do twojego.
Ile Petr ma szybkości?
A nie wiem, bo ja wiesz, chciałem dać zwykłego Gustlika, tylko po prostu miałem go kupionego wcześniej do składu, więc stwierdziłem, że nie będę kupował zwykłego, bo bez sensu, nie?
Ej, stary... Co tam było w ogóle pokazane, ty? To było...
No Hardy Czech.
Ale nie, tam było napisane, że Gustlik ma osiemdziesiąt siedem strzałów i osiemdziesiąt pięć tempa. Przed chwilą się pojawiła statystyka, naprawdę.
O!
Pojawiła się statystyka przed chwilą. Czekaj, stary, ja, ja ci to wyślę. Tylko muszę...
<laughs>
Tylko nacisnę szar, żeby ten, żeby mi się zapisało. I za chwilę ci to wyślę później.
To stary, ja to z połowy będę strzelał.
<laughs> No, beka, nie wiem.
Gustlik to może ten kask mu dodaje plus dziesięć do strzałów.
No, plus, plus dziesięć do złego.
On ma ten uziemienie, ma stary.
<laughs> No.
<laughs>
Kurde, sorry, że tak mało gadam, ale się próbuję skupić.
Gustlik.
Walczę o ten. Ja, ja tu spróbuję walczyć jeszcze o ten.
No i co?
O podium.
osiemdziesiąt siedem pace up. Na podium walczysz?
Znaczy, no chyba ma, ma jeszcze szanse jakieś na ten. Jak, jak Jacob zremisował, to chyba mogę jeszcze trzecie zająć.
Ty, chciałem ruletkę zrobić, kurde, przez to rocho jest.
<laughs> Nie, no panie, na Croucha jest takim mistrzem.
Ty masz Croucha na bramce! Ja zapomniałem, myślałem, że masz bramkarza normalnego.
<laughs> Nie, no Crouch jest super.
I rozkminiam, jakby tu wejść, stary.
Ale stary, on naprawdę dobrze broni, jak na, jak na tego. Nie wiem, nie wiem o co tu chodzi, ale świetny jest.
Miejmy nadzieję, że Jagielka nie będzie musiał pokazać ci, jak on dobrze broni, ale z Nexiomem to, co robił, to było mistrzostwo po prostu. Kurde, no jak to rozklepać tym hartem? Cholera jasna.
Kurde, jak to jest gęsto, stary. Ja tak nienawidzę grać z składami bez grania. Znaczy takimi, nie? Że bramkarz.
No.
Widzę czarodziej. A tu Bolasiego masz, to czy masz tak samo zrobione jak ja?
O Jezu!
Też go, <laughs> Też go masz na lewej, tej lewej obronie?
Tak, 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 tak. I Shaqiriego mam na drugiej, nie?
No to ja mam tak samo. No to jest Vertonghen.
Vertonghen.
A to jest Bolasi. Bolasi? Nie.
Patrz!
Kurde, co to było?
<laughs> Superman Jagielka. <laughs>
Stary, on oprócz treningu na, na boisku to pewnie jeszcze na basen chodzi, bo pięknie ten na główkę skoczył do tej, do tej piłki. Nie.
Patrz, jaka kontra.
Nie. Nie.
Hard? Hard? A nie!
Nie.
Kurde, ja tu w bramce widziałem! O stary.
Setka za setkę. Ładny.
O nie.
<laughs> Ale...
A to była taka większa setka.
No ja wiem.
No bo miałem piłkę przyjętą, nie? A ty musiałeś z pierwszej, tak ledwo, ledwo, nie?
No, no, no w sumie, w sumie racja.
Kurde, ale to spieprzyłem. Kim?
Lorisem.
Próbuj.
<laughs> Próbowałem właśnie, nie chciał zrobić.
<laughs> Znaczy, no wiesz, nie podpuszczam ci, ale nie podpuszczam ci, ale ci nie wyjdzie.
Przekonasz się za chwilę.
Jak zrobisz ruletkę Lorisem, to strzelę sobie dziesięć samobójów, obiecuję.
<laughs> Okej. Ale stary, kiedyś to ten, te, taki wiesz, ten taki slajd piłką po ziemi, wychodzi zawodnikom czterogwiazdkowym. Jak to jest możliwe?
Który slajd?
No to taki wiesz, co jest na pięć gwiazdek, nie?
Yy, no przecież on w miejscu jest czterogwiazdkowy.
Tak?
Mhm.
Aha, to możliwe. Nie, właśnie dlaczego, dlatego się zawsze dziwię, czemu mi czterogwiazdkowi zawsze robią tak.
Tak, on w miejscu jest cztero, a jak biegniesz, to jest pięcio.
Aha, to nie wiedziałem. Kurde, nie ma tu ki-, kim pograć teraz, o.
No a ja mam z przodu samych napastników, stary.
<laughs> Stary, masz rekord breakera.
<laughs> Wszyscy mają dziewięćdziesiąt strzał. No i co z tego?
Naprawdę.
Jeden strzał oddałeś, a ja dwa. Ale mecz ciekawy, będzie co wycinać.
No, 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 no naprawdę. No, gdzie? Przecież ja go nawet nie tknąłem.
Będę uderzał. <laughs>
Próbuj. Ale to jest, wiesz, to może wyjść, nie? Nie, że cię podpuszczał, ale naprawdę to może wyjść.
Wiem. Podpuszczasz mnie, ale ja uderzę i tak, ale to będzie taki centrostrzał bardziej. <laughs> Kurde!
<laughs> Jaka beka.
Puść mnie!
O.
Puść! O!
O.
Ty, próbuj! <laughs>
A stary, uwierz mi, że spróbuję. To jest, to jest pozycja do strzelania bramki.
Spróbuj.
Tylko teraz
Ty, kurde, a ty tu już masz... Nie, tu już murek jest, to jest groźne. Jak trafisz w bramkę...
trzydzieści dziewięć metrów to.
O kurde.
Teraz kim? Sprawdź.
No Lorisem pakuj. <laughs>
Czekaj, zaraz zobaczymy, kto tu ma ten.
Ej, to nie jest śmieszne.
Eee... Eee... Ej, co? Co to? Nie mogę zmienić zawodnika. Ej, nie mogę zawodnika!
<laughs>
Nie! Nie mogę zawodnika zmienić!
Nie! Ojej, myślałem...
Nie mogę zawodnika zmienić! What the fuck, stary? Już miałem wybierać, już miałem Shaqiriego wybierać, po czym nagle stało się coś takiego, że znikło mi i, i sam se strzelił. Znaczy...
Nie ma wybierania Shaqiriego, za długo czekałeś, skończyło się.
Jakie po... Nie, to, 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 to jest nie fair.
Kurde, zachciało ci się grać tym od... O nie, to może być bramka. Hard. O ja pierdzielę, jaki farfocel!
Joe Hart.
Jaki farfocel!
Nie, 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 nie. Jest.
Pedry Czech?
W ostatniej chwili, ja już widziałem tą piłkę w bramce, nie teraz.
Aaaa. Znaczy zależy jakby poleciało jeszcze. Oj, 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 to jest dwa zero, wydaje mi się chyba, że takie...
Nie, kurde.
Pięknie.
Chociaż powalcz jeszcze?
Ale to wybił.
Nie, kurde, chciałem podryblować. O, jest faul.
Faul? No nie wierzę. No to stary, mam przerąbane.
Nie, no nim nie będę strzelał akurat. Ale no, spróbuję, no nie ukrywam, że to jest dobra pozycja do strzelania bramki.
<laughs> Nie rób, czekaj. Kurde się tam ustawię może kimś. O, biegnę.
Chociaż chyba Shaqiri tutaj będzie najlepszą opcją.
No jaki dupek! <laughs> Mi zmienia.
<laughs>
Nie za, nie tutaj, nie za słupkiem, obok, nie bój się.
Czekaj.
Mogę jakoś...
Nie, no i, no i znowu, znowu! A w sumie jakieś pół minuty zastanawiałem nad tym, co ja mam zrobić, to, to, to jest logiczne, że, że w końcu.
To dlatego.
No.
Oj, dwa. Chyba że... No to wybił!
Jak to nie wyszło teraz?
Dobra.
Ajajaj.
Dawaj tą piłkę. No nie, dwa zero. O, ale ci się odbiła pod nogę z powrotem.
No, teraz strasznie spada.
Kurde, co za Shaqiri dupek.
Shaqiri. Pa. Jak napiął bicka, taki malutki. <laughs>
On jest malutki strasznie, no.
No.
Stoi na wysokości zadania, if you know what I mean.
No, dokładnie.
Dobra.
<laughs>
No co tu się dzieje?
O, koniec.
Koniec meczu. No cóż, trzy punkty wędrują do Deva. Ja zapraszam na rewanż. No tutaj niestety naprawdę próbowałem, ale tym się gra tak cholernie ciężko. Ja miałem dwa strzały na bramkę, Dev miał pięć.
No, to jest naprawdę strasznie.
Jak na mecz futa, to tyle by było po dwudziestu minutach.
No, pewnie, dokładnie tak, ale to jest strasznie. Wiedziałeś, że praktycznie cały mecz był w środku pola, nie?
No, ja dałem full offensive, oni tak zostawali z tyłu. No cóż, widzimy się na kanale Deva, wbijajcie tam.
No.
Dzięki za meczyk i gratuluję trzech punktów.
Dziękuję również.
Spróbuję teraz wygrać i zagrać lepiej. Gramy chyba, znaczy ja gram na pewno, no dobra, zobaczycie później, nie będę spoilerował. Także na razie i piona.
Dokładnie. Do zobaczenia.